Oglądacie z telewizją na kanale GraNik.
Mama, tort jest bez orzechów i bez rodzynek?
Bez.
Ale gdy boli gardło, ważne chwile będą też.
Bez taty?
Sięgnij po lek Tantum Verde Duo i na ból gardła reaguj od razu, by powstrzymać rozwój infekcji.
Tato! Bez ciebie byłoby bez sensu.
Tantum Verde. Ważne chwile bez bólu gardła. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bo w Media Expert taniej masz.
O tak.
Taniej masz.
Finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy do pracy i nauki, smartfony, piekarniki parowe, odkurzacze bezprzewodowe, ekspresy w super niskich cenach. A do tego w aplikacji Media Expert nawet 300 zł rabatu w kuponach na start.
Bo w Media Expert taniej masz.
Renault Symbioz Full Hybrid E-Tech z systemem OpenR Link z wbudowanymi usługami Google. Samoładująca się hybryda z zasięgiem do 1000 km. Renault Symbioz już od 97 900 zł z wyprzedażowym rabatem w finansowaniu Renault.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Gripex Hot Intense. Działam.
Kim jesteśmy? Wirusem opryszczki! Kim? Wredną chorobą! Czego się boimy? Niczego! Nikt nas nie powstrzyma!
Zrobi to Heviran Comfort Max. Heviran Comfort Max uderza w wirusa opryszczki z maksymalną dawką, zwalczając go w komórkach już od pierwszej tabletki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Heviran Comfort Max. Lek silniejszy od opryszczki.
Kiedy
Ból. Atakuje ostro i odbiera wolność. Ibuprom Max Sprint uderza ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie 3 razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Pyralgina, skurczowe bóle brzucha. I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Silne bóle.
I na mnie zadziałała. Sprawdźcie sami.
Pyralgina. Numer 1 w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina. Numer 1 na silny ból.
W Hondzie uczymy się od Ciebie od ponad 75 lat. Obserwujemy Twoje codzienne wyzwania, potrzeby i marzenia, by lepiej rozumieć świat i tworzyć innowacje, które naprawdę mają znaczenie. Bo choć jesteśmy dumni z naszych samochodów, to najbardziej zależy nam na Tobie. Honda HR-V. Pełna hybryda. Już od 121 900 zł.
Mokry kaszel? Weź Flegamax. Usuwa wydzielinę w oskrzelach i zatokach.
W zatokach też?
Tak, Flegamax.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przy ulicy Finansowej mieszka Kasia, co remont planuje i z Providentem go realizuje. Na jutro? Na co dzień. Pożyczka na co dzień. Odkładaj 17 zł dziennie i spłać w 24 miesiące. Weź online lub u doradcy. RRSO 29%. Provident i jest dobrze.
Usta natychmiast wygładzone i miękkie na długo. Dokładnie tego potrzebuję.
Wybierz Regenerum. Regeneracyjny peeling do ust. Zawiera niewidoczne na ustach mikrodrobinki, które idealnie je wygładzają. Olej ze słodkich migdałów, odżywcze masła shea i awokado mocno nawilżają. Co więcej, tworzą na ustach film, który zabezpiecza przed przesuszeniem. Regenerum to najlepsza ochrona ust w każdych warunkach.
Genialne! Peeling i pomadka w jednym. Regenerum. Pełna regeneracja.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Najważniejsze wydarzenia II wojny światowej. Historia burzliwych lat w nowej, barwnej postaci. Serial Druga wojna w kolorze. Dziś o 21:00 w Fokus TV. Czołgi. Jako skuteczna broń pojawiły się na arenie historii podczas I wojny światowej. Z biegiem czasu udoskonalane i bardziej niezawodne w działaniu stały się decydującą siłą we wszystkich zbrojnych konfliktach XX wieku. Serial Historia czołgów. Od wtorku do piątku o 21:00. Fokus TV. Współczesne wycieczkowce to kolosy długości około 300 metrów i wysokości 20-piętrowego domu. Konstrukcje tych olbrzymów, rozrywki i atrakcje, jakie oczekują pasażerów, a także sekrety organizacji i pracy załóg w serialu Wielkie Wycieczkowce w sobotę o 17:00. Fokus TV. Od świtu do zmierzchu. Jeden ze zwykłych dni wiosek i wioseczek z różnych zakątków Polski. Życie i praca toczą się tutaj zgodnie z rytmem natury, a mieszkańcy cenią sobie spokój, sąsiedzką pomoc oraz przywiązanie do miejsca, jego tradycji i historii. Serial Wioski, Wioseczki w niedzielę o 21:00 w Fokus TV.
Dzięki Wam w ubiegłym roku Fundacja Polsat zbudowała wiele dobra.
Świetlicę terapeutyczną po powodzi.
Oddział szpitalny dla dzieci w Żyrardowie. A żeby naprawić chore serduszko,
już nie trzeba lecieć za ocean.
Można to zrobić w Katowicach. I my podopieczni czuliśmy waszą pomoc każdego dnia.
Dziękujemy.
Help! A! Pomocy! Ratunku! Please! Ratunku! Help!